To najbardziej niesamowite miasto na świecie. Oszalałbyś, widząc budynki unoszące się nad rzeką. Ale tutaj to codzienność. Witaj w Chongqing, najbardziej futurystycznym mieście świata. Właśnie teraz widzisz pociąg przejeżdżający przez budynek. Na dachu parkingu jest nawet stacja benzynowa. I tak, naprawdę możesz tam zatankować swój samochód. To miasto ma też najgłębsze metro na świecie. Schodzi aż 116 metrów pod ziemię. To mniej więcej wysokość 30-piętrowego wieżowca. A teraz spójrz na najbardziej złożone skrzyżowanie na świecie. To prawdziwy labirynt. Nawet systemy GPS gubią się tutaj. Teraz uważnie przyjrzyj się temu nagraniu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jesteś na placu, ale to tylko złudzenie. Podchodząc do balustrady, odkryjesz, że jesteś na 22 piętrze. Po więcej treści obserwuj Sylwia Smyka.